14 marca 2021 roku, po 24 latach, ponownie otwarta została stacja kolejowa Warszawa Główna. W związku z tym postanowiłem przygotować dla Was odcinek o historii tego niegdyś głównego dworca w stolicy, którego rola z czasem malała coraz bardziej, aż w końcu został on zamknięty. Odcinek ten miał się pojawić wcześniej, jednak z pewnych przyczyn nie było to możliwe. Jednak jak mówi przysłowie, co się odwlecze, to nie uciecze. Tak więc wsiądźcie do pociągu, to znaczy załóżcie słuchawki i posłuchajcie o historii dworca głównego. Cykl warszawski. Pierwszym głównym dworcem kolejowym Warszawy był dworzec wiedeński, o którym wspominałem przy okazji omawiania pierwszej linii tramwajowej w stolicy. Dworzec wiedeński istniał w latach 1845-1939. Mieścił się przy skrzyżowaniu Alej Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Na początku lat 30. XX wieku w związku z budową linii średnicowej rozebrano część dworca. W tym samym okresie, kilkaset metrów dalej, na zachód, rozpoczęto budowę nowego, dużo większego dworca głównego. Jego budowę ukończono w 1938 roku. Nowy dworzec nie miał jednak szczęścia. W czerwcu 1939 roku budowla uległa sporym zniszczeniom z powodu pożaru. Podczas II wojny światowej dworzec został zbombardowany przez Niemców, a ostatecznie przestał istnieć w 1945 roku w wyniku wysadzenia. Podczas II wojny światowej zniszczeniu uległy także resztki dworca wiedeńskiego. Jako że dwa dworce kolejowe w centralnej części Warszawy przestały istnieć, trzeba było znaleźć miejsce, które pełniłoby rolę nowego dworca i tu rozpoczyna się historia Warszawy Głównej. Dawny dworzec towarowy 2 lipca 1945 roku stał się najważniejszym dworcem osobowym miasta stołecznego. Rok później oddany do użytku został znany przez większość albo nawet wszystkich warszawiaków budynek dworcowy. Poza kasami biletowymi w budynku znalazł się m.in. zakład fryzjerski i czytelnia. W tamtym czasie na dworcu znajdowało się 8 peronów i 11 torów. W 1955 roku rozbudowano dworzec, dobudowano m.in. nowe pawilony. W drugiej połowie lat 60. rozbudowano linię średnicową, w konsekwencji czego niektóre pociągi przestały kończyć bieg na dworcu głównym. Również w drugiej połowie lat 60. Wojciech Młynarski napisał poświęconą obiektowi piosenkę zatytułowaną Niedziela na Głównym. W 1972 roku w dworcowym budynku swoją siedzibę znalazło Muzeum Kolejnictwa, które istniało do 2016 roku. Od 2016 roku na terenie dworca mieści się stacja muzeum. Niezwykle ważną datą dla dworca głównego, jak i dla całej Warszawy był 5 grudnia 1975 roku.
Tego dnia miało miejsce uroczyste otwarcie budowanego od 1972 roku Dworca Centralnego. Data ta była ważna dla dworca głównego, ponieważ wraz z otwarciem Warszawy Centralnej przestały kończyć na nim bieg pociągi dalekobieżne. Dworzec odtąd zaczął obsługiwać połączenia lokalne, m.in. do Radomia czy Warki. Warszawa Główna w latach 90. jeszcze bardziej zaczęła tracić na znaczeniu, czego konsekwencją było zamknięcie dworca w 1997 roku. Jako że dworzec przestał istnieć, zburzono także większość peronów, zostawiając tylko te należące do Muzeum Kolejnictwa. Po zamknięciu dworca na dawnych, zachowanych peronach organizowano nocny market, czyli festiwal street foodu. W ostatnich latach w internecie pojawiały się informacje o ewentualnej odbudowie dworca głównego, jednak oprócz imponujących wizualizacji rozbudowy brakowało jakichkolwiek konkretów. W 2018 roku zapadła decyzja o odbudowie dworca, która rozpoczęła się w 2020 roku. Nowy, stary dworzec otwarto, tak jak już wspomniałem na początku, 14 marca 2021 roku. Jak więc wygląda Warszawa Główna obecnie? Prawdę mówiąc, niezbyt okazale. Znajdują się tu dwa perony, z których odjeżdżają pociągi głównie w kierunku Łodzi. Odbudowa dworca trwa dalej, a w ramach niej trwa budowa m.in. kładki, która umożliwi przejście z peronów do Alei Jerozolimskich. Trzeba jednak przyznać, że stacja jest całkiem dobrze skomunikowana. Wystarczy przejść przez ulicę Towarową i zejść po schodach i już jesteśmy na przystanku Warszawa Ochota. Niecałe 700 metrów stąd znajduje się stacja drugiej linii metra Rondo Daszyńskiego. Ponadto do ścisłego centrum miasta możemy dojechać jedną z wielu linii autobusowych i tramwajowych. Jeśli chodzi o dworzec główny, ode mnie to tyle. Niech to miejsce służy mieszkańcom Warszawy i nie tylko Warszawy przez długie lata. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!